Cześć, witam Was. Dzisiaj omówimy sobie jednostkę do pływania typowo rekreacyjnego na parę godzin dziennie. Jest to Falon czterysta dziewięćdziesiąt w wersji Charter. Do szczegółów przejdziemy się po pokładzie, odkryjemy wszystkie wady i zalety tej łódki. Łódka jest roczna, zamontowany w niej jest silniczek dziesięciokonny Mercury, czyli każdy z Was bez papierów, bez sternika może sobie nią popływać. Co tu mamy? Słuchajcie, wejście na pokład jest od rufy, ale również można sobie wejść tutaj śmiało y, przez burtę. Wchodząc oczywiście do, do tego typu, typu łódki, zwróćcie uwagę, że na prawej burcie jest dedykowane wyjście. Powiedzmy, że nie musicie przenosić nogi nad siedziskiem, które całe oczywiście uwalicie. One tutaj stoją lewą burtą wypożyczalni, ale tak naprawdę to śmiało sobie można wziąć tam yy, i prawą burtą przełożycie nogę, więc, więc jest to jakieś rozwiązanie nie męczące, że trzeba prze, przenosić nogi nad, fotel, nad, nad, nad oparciami. Tutaj dwa, e, dwa uchwyty, takie stojaki pod kubki, gdzie można sobie włożyć piwko lub wodę mineralną. Knagi z tyłu e, rufowe, e, odbijacze, listwa odbojowa. Taki pseudotek to jest, to jest z płyty zrobiony. W tylnej platformie macie jeszcze drabinkę kąpielową, którą się wyciąga i jeżeli ktoś chce się wykąpać, to tam ma przejście między burtą a tylnią, tylnim, tylnym oparciem sofy. Dobra, wchodzimy na pokład. Wydaje mi się, że, naj, że najlepiej będzie wejść tutaj przez, przez burtę. Około, myślę, wysokość jakiegoś siedemdziesiąt centymetrów, więc łapiemy się burty i wchodzimy sobie. Co my tutaj mamy? Zacznijmy od dziobu. Zobaczcie, tutaj jest taki stolik. Ten stolik można oczywiście złożyć i wówczas robicie sobie wielki tutaj kąpielowy pokład, bo z tej bakisty, która jest ruszana, tutaj są deseczki, jak widzicie. Te deseczki wyciągacie i układacie sobie, są takie zaczepy, kładziecie te deseczki tutaj i na to przychodzi duży materac. Tu jest jedna bakista, tu jest druga bakista na kamizelki i tu chyba pod dziobem jest jeszcze jedna bakista, jak widzicie tam. Materace grube, wygodne. Słuchajcie, to jest luźne jakieś siedem osiem centymetrów, więc te materace są bardzo wygodne, bardzo, bardzo miękkie.
Metr dziewięćdziesiąt jak ja siedzi sobie tutaj bardzo wygodnie i takich jak ja, proszę Państwa, tutaj siądzie myślę, że pięciu. Raz, dwa, trzy, cztery i pięć. Tak na łódeczka. Z tyłu sobie oczywiście siądzie dwie osoby i macie tam silniczek. Także mamy trzy duże pojemne bakisty tutaj w tej części, gdzie jest pokład słoneczny lub do siedzenia. Jeszcze jedna bakista znajduje się tutaj na rufie. Tutaj też mamy jakiś zbiornik paliwa i kamizelki. Także mamy raz, dwa, trzy, cztery bakisty. Jak widzicie, nic się nie wala tu absolutnie po pokładzie i te odbo- odboje też sobie można pochować w te bakisty. Tylnia kanapa jest naprawdę super oparcie, mega grube. To oparcie się, jak widzicie, przenosi z jednej na drugiej stronę, z jedną na drugą stronę. Tak jak już wyłączycie silnik, wyciągniecie kluczyk tak, żeby nikt nie odpalił. To łączycie, to jest naprawdę super, super platforma e, kąpielowa. Opalacie się i skaczecie sobie do wody. Więc wydaje mi się, że tutaj w ogóle można płynąć w taki sposób, o ile ktoś lubi dźwięk silnika takiego dziesięciokonnego. I na spokojnie mogą tutaj sobie dwie osoby, trzy odpoczywać, a wy sobie tutaj za kołem sterowym kierujecie bez żadnego problemu. Macie dostęp do manetki, do koła sterowego i jedziecie sobie do przodu. Patent z tą przekładaną kanapą, naprawdę rewelacja. Zobaczcie, jest tak, siedzicie sobie tu z tyłu, podchodzicie, przekładacie i już macie tak. Znajdują się jeszcze takie cup holdery, które sobie otwieracie i stawiacie sobie jakąś butelkę albo kufelek. One są tutaj z dwóch stron. W kokpicie mamy tutaj dwa uchwyty na piwko, na jakieś napoje, koło sterowe, przekładnia, przód, tył, manetka kontrolna do silnika, który widzieliście, zaburtowy. Licznik godzin sto dwadzieścia cztery, obrotomierz. Nie ma tutaj prędkościomierza, bo to płynie z prędkością pięć dziesięć na godzinę. Tu macie światła nawigacyjne. Tak wygląda to z pozycji sternika. Spokojne, na łódce się zna-, jest miejsca dla około siedmiu osób. Dobra, odpalamy silnik, zobaczymy jak, jak to chodzi, jaka tutaj, tutaj jest głośność tego silnika, jak sobie tutaj siedzimy. Stolik chowa się, jak wiecie, tam jest pokład słoneczny. Tutaj jest takie typu bimini, pokażę wam później na, na zdjęciu, że można zrobić taki, e, dziobowy, dziobowy namiot. Dziobowy namiot, tutaj nie ma daszka, no daszku, jak widzicie, tutaj nie ma bimini żadnego, ale tam dziób może być osłonięty pod, pod namiotem. Dobra, odpalamy tą maszynę, posłuchacie sobie od razu, jak pracuje silnik.
Silniczek czterosuwowy. Tutaj ma, macie, że możemy go odpalać za pomocą łapki, jak i też za pomocą kluczyka. Łódka Falon czterysta dziewięćdziesiąt w wersji charter w pełnej krasie. Łódka ma homologację tylko na pięć osób. Ja tu opowiadam, że może wejść siedem osób, ale ona ma homologację tylko na pięć. Nie wiem, czy to jest w klasie D, czy w klasie C. Tylko na pięć osób, ale na spokoju może tutaj być moim zdaniem siedem osób. Także dziękuję za oglądanie. Dajcie jakiegoś suba czy lajka. Pozdrawiam, do następnego razu.